Wanderer, czyli firma, która zabudowuje tego typu pojazdy, przebudowuje je z samochodów osobowych czy półdostawczych w pojazdy kempingowe. Ze mną jest Arek Hinz z firmy Wanderer. Cześć.
Witam, witam.
I spotykamy się w Düsseldorfie. Z czym przyjechaliście na największe w Europie targi karawaningowe?
Witam serdecznie. Jak wiadomo, chcemy pokazać tutaj naszą nowość, którą tutaj przedstawimy. Dołożyliśmy wszelkich starań, żeby ten samochód wyglądał bardzo efektownie. Samochód jest w bikolorze. To jest specjalny lakier, który mieni się w słońcu. Wiadomo, nie możemy tego pokazać na tej hali, ale staraliśmy się ten. Do tego samochodu dołożyliśmy zawieszenie pneumatyczne, że poziomuje się, możemy wjechać w trudny teren. Tutaj w tym akurat samochodzie mamy 4Motion, więc jak najbardziej w trudny teren wszędzie, wszędzie wjedzie.
I podkreślacie to tutaj ekspozycją.
Jak najbardziej chcę pokazać, że kamienie są naturalne, <laughs> więc też wjechał tutaj sam. Tutaj zrobiliśmy troszeczkę inną kolorystykę niż na poprzednich targach. Weszliśmy w kamel. Tutaj jak widać inne przeszycia są, nitki tak samo daliśmy w kolorze tutaj tej alkantary. Drzwi tak samo są w tym samym kolorze, że bardzo efektownie to wygląda. Taką nowością, którą tutaj wstawiliśmy, to jest bardzo fajna kuchenka gazowa. To jest kuchenka, która jest na gaz, ale całe palenisko znajduje się pod szkłem, czyli bardzo jest bezpieczne. Tutaj nie ma żadnych płomieni, czyli nie ma możliwości, że sięgniemy po cokolwiek i podpalą nam się tam rękawy, czy się oparzymy, czy tam coś takiego. Stawiamy garnuszek, wszystko ten i wszystkie płomienie znajdują się pod szybą. To jest super, wydaje mi się, rozwiązanie i bardzo tutaj w Düsseldorfie to jest też doceniane.
I warto wspomnieć, że rozwiązanie polskie, polskiej firmy, produkt Dynacook.
Tak, Dynacook, tutaj mamy tą kuchenkę, zamontowaliśmy i ją tutaj z dumą w Düsseldorfie prezentujemy.
Tutaj rzeczywiście bardzo dużo waszej pracy także w szoferce. To ta kolorystyka to nie jest tylko związana z tą częścią mieszkalną, tylko naprawdę dużo tutaj tych elementów wandererowskich, tak je nazwę. I pokazywaliśmy na poprzednim filmie podczas targów na Służewcu, dużo rozmawialiśmy o tym i o kwestiach technicznych związanych z przebudową tego kampera, o izolacji, o akustyce, o temperaturach tutaj wewnątrz. Dużo pracy jest przy przebudowie takiego pojazdu wbrew pozorom.
Jak najbardziej, bardzo dużo, bardzo dużo. Z każdym samochodem też poprawiamy, zastanawiamy się, na pewno nie robimy żadnego tego Z takiego, że tak powiem, standardu i nie idziemy po najniższej linii oporu. Zawsze coś dokładamy, poprawiamy, dokładamy coś od siebie i myślimy o tym, żeby te samochody stały się jak najbardziej funkcjonalne dla naszego klienta.
Mhm. A jednocześnie tej zabudowy jest na tyle niedużo, że też jakoś nie będzie nas to obciążało przy codziennym użytkowaniu tego auta w innych celach niż turystyczne.
Jak najbardziej. Te samochody są tak skonstruowane, że można używać się na co dzień, co wyróżnia nas mocno. Możemy jednym ruchem, jednym przyciskiem rozłączyć całą część kamperową i używamy go, ten samochód na co dzień, bez żadnego problemu.
Mhm.
I oczywiście podróżując z klasą premium, no, podkreślamy to cały czas, zostaliśmy docenieni już nie pierwszy raz, że produkujemy kampery klasy premium.
Właśnie, klasy premium i doceniają to klienci nie tylko z Polski, bo z tego co wiem wchodzicie też na nowe rynki. Na rynkach zagranicznych oczywiście jesteście od lat, ale otwieracie się na kolejne.
Tak, jak najbardziej. Już teraz otworzyły nam się drzwi na Włochy, Estonię i Szwecję. Więc jak najbardziej cały czas poszerzamy nasze horyzonty.
Ale za tobą widzę jeszcze jeden pojazd na waszym stoisku, pojazd nieco mniejszy.
Zapraszam.
Cóż to takiego?
To jest nasza nowość, którą to także prezentujemy tutaj na targach w Düsseldorfie. Skonstruowaliśmy tutaj ten samochód, to jest na bazie samochodu Opla. Zrobiliśmy go dwumiejscówkę, żeby... I cała zabudowa jest, tak jak tutaj, łatwo demontowalna i można ten samochód używać jako samochód dostawczy, ale jak tam na przykład na weekendy, to bardzo szybko montujemy całą zabudowę, przykręcamy i możemy go używać weekendowo na jakieś czasy.
Mhm.
Oczywiście
Czy te wszystkie szafki możemy wyjąć, tak?
tak, jak najbardziej.
W jaki sposób wygląda temat mocowań ich tutaj i demontażu?
Mocowania są proste, bo tutaj po tej stronie będzie najłatwiej to zademonstrować, jest ten, że odkręcamy trzy tutaj śruby i cała szafka wyjeżdża.
Mhm.
Tak samo po drugiej stronie, ale oczywiście, że tutaj trzeba najpierw wyjąć te materace, no i odłożyć, prawda?
Ale to jest rozwiązanie takie modułowe, tak? To jest kilka skrzyni, to nie jest jeden element.
Tak, i to jest ten.
Dzięki czemu będzie to na pewno lżejsze do...
Możemy tutaj wziąć bardzo szybko, rozłożyć funkcję do spania,
Mhm.
rozłożyć wszystkie poduszki i mamy dużą funkcję do spania. Każdą część możemy rozłożyć osobno, żeby możemy sobie usiąść tutaj, możemy sobie więcej rozłożyć, żeby się położyć.
Albo stworzyć sobie, tak jak teraz, taką słynną domową rogówkę.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Wszystko
Czy to jest rozwiązanie zaprojektowane konkretnie do tego modelu auta, czyli w tym przypadku Opla?
tak, tutaj podkreślę, że to jest zaprojektowane całkowicie przez nas. Nic nie jest, że tak powiem, skopiowane od innych firm, które też się tym zajmują.
Według nas tak to może wyglądać, tak to ma wyglądać. Przejdziemy sobie tutaj. Oczywiście wszystkie zbiorniki.
Przepraszam, spojrzę jeszcze tylko, zanim odejdziemy tutaj na tę część kuchenną, miejsce na kuchenkę czy na grilla i tutaj część ze zlewem.
Dobrze, proszę. Tutaj tak samo mamy podłączenie zewnętrzne do gazu, czyli jeśli byśmy chcieli sobie podłączyć kuchenkę na zewnątrz, gotowanie, to jak najbardziej wpinamy się tutaj. Tutaj zademonstrowaliśmy akurat grill, ale w tej samej szufladzie może być również kuchenka.
Mhm.
Natomiast w razie deszczu, że chcielibyśmy sobie coś ugotować w środku, tak samo przewodem podłączamy się w tym miejscu, w tym okienku, które tam jest. Tam jest gniazdo gazowe, identyczne jak przed chwilką pokazywaliśmy, i podłączamy sobie kuchenkę i możemy gotować sobie to w środku. Lodówka. Lodówka nasza tutaj, która została umiejscowiona w tym miejscu, możemy ją również wyjąć, wziąć ze sobą na plażę, bo to jest lodówka gazowa. Gazowa i elektryczna, o tak powiem to, nie?
Powiedz, czy to jest rozwiązanie dedykowane do Opla Vivaro, czy to jest rozwiązanie, które możemy zamontować w innych tego rozmiaru pojazdach?
To jest akurat do Opla Vivaro, ale tak samo Toyota Proace jest identyczna, więc tak samo będzie to pasowało.
Mhm.
Tutaj jest fajnie, bo stworzyliśmy pojazd taki niskobudżetowy, też poprawiliśmy, żeby to było jako klasa premium, czyli całą izolację, wszystko tu jest wykonane. Natomiast ta wersja tutaj kosztuje 52 tysiące euro brutto za cały pojazd, czyli mamy całkowicie nowy pojazd w takiej kolorystyce, na takich kołach, który to jest i w super cenie.
Jakie pierwsze recenzje po kilku spotkaniach z klientami?
Pierwszy dzień tak naprawdę tutaj jest teraz tych targów, ten bardzo, można powiedzieć, mile nas tutaj przyjęli. Klienci już są zachwyceni tutaj tymi rozwiązaniami, ale też musimy przedstawić te nasze rozwiązania, dlaczego zrobiliśmy to tak, a nie inaczej.
Niewielkie pojazdy kempingowe mają oczywiste zalety, no ale też pewnego rodzaju ograniczenia związane z kwestiami sanitarnymi, powiedzmy. No nie znajdziemy tutaj miejsca na kabinę prysznicową, czy znajdziemy miejsce na przykład na toaletę.
Tak, tutaj mieliśmy bardzo dużo zapytań odnośnie tutaj toalety. Wiadomo, że nie możemy stworzyć pełnowymiarowej toalety w tym samochodzie, jak już wspomniałeś, natomiast idziemy naprzód i słuchamy też naszych przyszłych klientów. Dlatego tutaj w tym samochodzie akurat może nie stworzyliśmy tutaj toalety, ale zrobiliśmy specjalne miejsce, gdzie może się znajdować. Oczywiście to jest mobilna toaleta akcesoryjna, którą tutaj umiejscowiliśmy, więc jak najbardziej tutaj ma swoje miejsce. Że jak najbardziej możemy je wyciągnąć na zewnątrz i z czegoś takiego skorzystać. Mieliśmy bardzo dużo o to zapytań, więc stworzyliśmy to.
A jeżeli zastanawia Was, jak z tego typu toalety na zewnątrz korzystać w sposób bardziej komfortowy, to oczywiście jest szeroka oferta różnego rodzaju namiotów tego typu, które budujemy tuż obok pojazdu, coś w stylu takiej przenośnej kabiny prysznicowej czy toalety.
Tak, jak najbardziej, dokładnie, dokładnie. No i chodziło nam też o to, żeby po prostu miało miejsce, swoje miejsce, gdzie to wstawić, żeby po samochodzie nie latało, ale też żeby nie było na pierwszym planie widoczne. Dlatego jest fajnie umiejscowiona.
Jeżeli chcecie więcej informacji na temat nowości, ale też i stałej oferty firmy Wanderer, zapraszamy na Facebooka i Instagrama tejże firmy.
Zapraszamy. Serdecznie zapraszamy.